Samsung S dwadzieścia pięć Edge versus Samsung S dwadzieścia pięć. Dzisiaj porównamy sobie dwa telefoniki, zobaczymy, czym się różni najnowszy, najlepszy wypuścik od Samsunga Galaxy. Tutaj z dopiskiem Edge, czyli mamy do czynienia z tą ultra cieniutką ramką, z ultra cieniutkim telefonem, z ultra nowoczesnym i zaawansowanym w kamery telefonem, który wyniesie nam bardzo dużo nowości, bardzo dużo powiewów świeżości i upgrade'u w stosunku do S dwadzieścia pięć, ale czy tak będzie, no to możecie się Państwo przekonać, oglądając pozostałe moje filmy na kanale. Mam cztery polecane telefony, najlepsze okiem serwisanta na drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego oraz top cztery, top gnojów dwa tysiące dwudziestego piątego. Listy oczywiście będą update'owane, a dzisiaj porównamy sobie dwa telefoniki, dwa zupełnie odmienne telefoniki i w odmiennych zupełnie cenach. S dwadzieścia pięć Edge na ten moment kosztuje pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć albo pięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, okolice pięć tysięcy czterysta możemy sobie tak mniej więcej przyjąć. S dwadzieścia pięć, normalna standardowa cena na ten moment to jest cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Niemniej jednak widziałem już parę promocji w niektórych sklepach za trzy tysiące osiemset, trzy tysiące dziewięćset, a i niektórzy za granicą mogą kupić ten telefon o wiele, wiele taniej. Normalna jego cena to jest bodajże sześćset euro, także no, jakby to jest znacznie mniej. W każdym razie, o, nawet tutaj jest yy, podana, <laughs> kurno, jak jestem. Tutaj jest podana cena sześćset euro, a tutaj są tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć. Jesteśmy na stronie G S M Arena i odcinek w ogóle nie jest sponsorowany. A więc tak, zobaczmy, czy w kwocie większej o tysiąc czterysta do tysiąc pięćset złotych w piku możemy dostać sprzęt diametralnie lepszy, diametralnie poprawiający naszą sytuację, diametralnie poprawiający wszystko dookoła. Jeżeli mówimy o aspektach wizualnych, to mimo że tutaj mamy stronkę troszeczkę przybliżoną, no to aspektem wizualnym zdecydowanie bardziej podoba mi się stylistyka S dwadzieścia pięć Edge'a. Tutaj bez dwóch zdań, no te trzy aparaty po prostu do mnie nie mówią, ale tutaj jakby nie wyglądem człowiek żyje, nie samą specyfikacją, a tym, co to daje w efekcie. A więc tak, jeżeli chodzi o datę premiery trzynastego maja dwadzieścia pięć na dwudziestego drugiego stycznia dwadzieścia pięć. Wymiary sto pięćdziesiąt osiem na sto czterdzieści sześć, czyli Edge mamy zdecydowanie większy, siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt, czyli jest szerszy, no i mistrzowski pięć przecinek osiem, ale to jest oczywiście bez obiektywów, z obiektywami ma chyba tam troszeczkę więcej. Tutaj mamy siedem przecinek dwa, albo to jest z obiektywami, już teraz nie pamiętam, ale to jest nieistotne, bo to jest jedyny plus tego telefonu, że jest po prostu cieńszy. Jeżeli jest cięższy o jednego grama, o tutaj waga sto sześćdziesiąt trzy gramy w przypadku Edge'a i sto sześćdziesiąt dwa gramy w przypadku zwyklaka, czyli w przypadku zwykłego topowego flagowca, jakim jest S dwadzieścia pięć.
I tutaj mamy sytuację, w której telefon, który jest większy, który jest szerszy, jest lżejszy. No to już możemy się domyślać, że tu wcale nie chodzi o ramę. Te parę tam milimetrów z ramki raczej nie wpłyną na wielkość wagi tego telefonu, tylko zaraz się przekonamy, co tam jest dalej. Jeżeli chodzi o frontowe szkiełka, mamy tutaj Gorilla Glass Ceramic dwa na Gorilla Glass Victus dwa. Jak będzie z Ceramikiem dwójką? Nie wiadomo, Victus dwa na pewno jest bardzo dobrym zabezpieczeniem. Jeżeli chodzi o plecki, również mamy Victusa dwa, tutaj też mamy Victusa dwa, także mam nadzieję, że ten Ceramic dwa wyjdzie o wiele lepiej niż Victus dwa. Czekamy na testy z zewnętrznych laboratoriów, a nie z wewnętrznych, no bo wiadomo, że te wewnętrzne, wiadomo, im grubsza koperta, tym bardziej to, co chcemy uzyskać, to otrzymujemy. Także tak to wygląda. W każdym razie Victus dwa na pewno tutaj będzie lepszym rozwiązaniem na ten moment, ale może się okazać, że Ceramic dwa zmiecie nam Victusa, ale na to trzeba po prostu jeszcze troszeczkę poczekać. Jeżeli chodzi o SIM-y, no to jest, można powiedzieć, że praktycznie to samo. Wodoodporność I P sześćdziesiąt osiem, półtora metra trzydzieści minut i w jednym i w drugim przypadku jest to ten sam certyfikat I P sześćdziesiąt osiem przy tej cenie telefonu. Dobrze, że jest. Jeżeli byłoby I P sześćdziesiąt siedem, byłoby to zdecydowanie za słabo, zdecydowanie za mało, ale I P sześćdziesiąt osiem mogliby się pokusić już za tą cenę na I P sześćdziesiąt dziewięć, ale to jest logiczne, że wtedy S dwadzieścia sześć nie oferowałyby nic szczególnie jakby nowego, żadnych takich nowości, powiewu świeżości by nie było, dlatego tutaj jest I P sześćdziesiąt osiem. Czy to jest zły certyfikat? Jak najbardziej nie. Jest to w zupełności wystarczający i dobry certyfikat. Jeżeli chodzi o wyświetlacze, mamy tutaj L T P O, czyli mamy normalnie Always On Display cały czas, nie ma z tym żadnego problemu. Obydwa wspierają H D R dziesięć plus, czyli bardzo dobry certyfikat, sto dwudziestohercowe odświeżanie matryc, oczywiście w trybie adaptacyjnym, czyli matryca sama dostosowuje do wydajności telefonu i do tego, co aktualnie robimy na telefonie. Wiadomo, że sto dwadzieścia herców nie będzie nam drenować naszej baterii i procesor nie będzie chodzić, żeby wyświetlać sto dwadzieścia herców i ten monitor nie będzie tego wyświetlać w momencie, kiedy, nie wiem, czytamy jakąś prasę na Onecie czy coś, no to wiadomo, że wtedy tam spada do jednego herca, ale w momencie, kiedy tylko ruszymy, od razu boostuje i do maksymalnie stu dwudziestu herców częstotliwości odświeżania nam tutaj spikuje. Jeżeli chodzi o wielkość wyświetlacza, sześć przecinek siedem cala na sześć przecinek dwa cala, czyli bardzo duży wyświetlacz, który no, relatywnie <laughs> dla osób, które mają małe ręce, nie wzbudzi większej sympatii. sześć dwa zdecydowanie będzie bardziej przyjazny, zdecydowanie pewniej trzyma się takie telefony w ręce, zdecydowanie jakby poczucie tego, że mamy kontrolę rzeczywistą, mając telefon w jednej ręce, jest o wiele bardziej spełnione w przypadku sześć dwa cala mniejszego i węższego telefonu niż w przypadku Kolosa. Ja rozumiem, ktoś może lubić, ktoś może sobie cenić wielkie wyświetlacze.
Nie wnikam. Jeżeli lubicie, to jak najbardziej lepszym rozwiązaniem będzie ten większy. To zależy od preferencji. Screen to body ratio, czyli proporcja wyświetlacza do ramy osiem, dziewięćdziesiąt dwa przecinek jeden, to jest powyżej dziewięćdziesięciu procent. dziewięćdziesiąt procent ja uważam, że to jest taki sweet spot, który musi być zachowany. Jeżeli jest poniżej dziewięćdziesięciu procent, mamy poczucie posiadania cegły, niżeli poczucie posiadania telefonu, który jest fajny, a w ogóle drogi. Jeżeli ma poniżej dziewięćdziesięciu procent, to nie wygląda to dobrze. dziewięćdziesiąt jeden przecinek jeden, troszeczkę mniej, bo o jeden procent, ale i tak ten sweet spot jest tutaj, znaczy sweet spot, no takie widełki minimalne są zachowane. I jedno i drugie ma Samsungową rozdzielczość dziewiętnaście przecinek pięć do dziewięciu, czyli minimalne takie paski mogą być na YouTubie, ale to minimalne, dosłownie minimalne. Jeżeli chodzi o rozdzielczość, no to zdecydowanie lepszą rozdzielczość ma tutaj i tu będzie tak, jest podane. Gęstość piksel na cal pięćset trzynaście w przypadku Edge'a i czterysta szesnaście w przypadku S dwadzieścia pięć. I teraz co nam to mówi? Świętej pamięci Steve Jobs, czyli ten, co wymyślił Apple'a, mówił, że najbardziej dla oka i tak dalej, i tak dalej, komfortowe jest dwieście pięćdziesiąt pikseli na cal. Ja, Bober z Rumi, mówię Wam, że to jest czterysta pikseli na cal. Z racji tego, że w momencie, kiedy mamy treść, kiedy mamy zdjęcie, kiedy mamy cokolwiek innego, nawet napisy, wiadomości na, na no cokolwiek, wszystkie rzeczy, które są wyświetlane na ekranie, dla wprawionego oka w dobie tego, tej całej elektroniki czterysta pikseli na cal. Jest to fenomenalny, fenomenalny, w telefonie mówię, bo to jest bardzo ważne, że w telefonie jest to fenomenalna wartość. Powyżej czterystu super, ale nie jest konieczne. Tutaj mamy aż nadto czterysta szesnaście pikseli na cal, także ten obraz będzie ostry jak brzytwa, tutaj cienia wątpliwości nie mam. Ale pięćset trzynaście jest zdecydowanie lepiej. Co prawda różnica trzydziestu czterdziestu pikseli na cal przy takiej wielkości wyświetlacza może nie będzie jakimś game changerem. Niemniej jednak tutaj mamy prawie że sto pikseli na cal, także to na pewno będzie widoczne. Ale dla kogo? No na pewno nie dla zwykłych wyjadaczy chleba, dla zwykłych ludzi, którzy się przesiadają z telefonu, który ma trzysta pikseli na cal. No to wiadomo, że tu wszystko przetnie nam rogówkę oka. Będzie to widoczne, ale to nie będzie efekt wow. To będzie po prostu widoczne dla ludzi, którzy w tym siedzą, którzy wiedzą, ile to jest czterysta i widzą teraz pięćset. Będzie to takie delikatnie bardziej ostre, taki... Ale to są tak małe różnice. Ja na-, nawet to byśmy już musieli naprawdę lupę wziąć i zobaczyć sobie, jak bardzo ten brzuszek w tej dwójce, no to już naprawdę wchodzimy na mega abstrakcję. Profesjonaliści zauważą, większość ludzi z dziewięćdziesiąt osiem procent tego nie zauważy. Fajnie, że jest, ale musowe było, no tak, nie za bardzo. Dobrze, dalej. Tutaj pokazuję, że nie ma Always On Displaya, niemniej jednak ma L T P O, także raczej Always On Display, o, L T P O, także raczej Always On Display tutaj powinno mieć. Czy ma na pewno, nie wiem, y, raczej, raczej ma. Zdziwiłbym się, jakby <laughs> nie miał, oj, zdziwiłbym się, jakby nie miał, aczkolwiek czy bym się zdziwił, patrząc na dalszą specyfikację, to nie wiem. Napiszcie, czy ma Always On Display. Powinien mieć, bo L T P O ma, także zdziwiłbym się, jakby naprawdę nie miał. Android piętnaście i w jednym, i w drugim przypadku także super, jeżeli chodzi o Wsparcie Samsungowe, no to Samsung zapowiedział potężne, srogie wsparcia, także tutaj bym się nie spodziewał, aby porzucili te telefony w najbliższych parunastu latach, także tutaj spokojnie. Snapdragon osiem Elite i w jednym, i w drugim przypadku fenomenalny procesor, bardzo mało grzejący się, nawet jeżeli się zgrzeje, nic się nie stanie, bardzo kręcący się procesor i o bardzo niskim wydatku energetycznym. To jest procesor, który oferuje bardzo dużą moc, który w porównaniu do swojego poprzednika ósemki generacji trzeciej generuje potężny przeskok technologiczny i przy tym o wiele mniej drenuje naszą baterię. Snapdragony były znane zawsze z tego, że są gorące, znaczy no one dalej są gorące, ale to relatywnie jak na Snapdragony jest dobrze, ale ta bateria nie spada w oczach. Jest po prostu naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie. Układ graficzny Adreno osiemset trzydzieści, każdą grę ciśniecie bez problemu, czy to jest P U B G Mobile, czy to jest Call of Duty, wszystko bez problemu Państwu tutaj pójdzie. Pokémon Go będzie napierdzielać. Jeżeli chodzi o wersję, to mamy dwieście pięćdziesiąt sześć na dwanaście oraz pięćset dwanaście na dwanaście. Tutaj mamy tych wersji troszeczkę więcej, sto dwadzieścia osiem na dwanaście, dwieście pięćdziesiąt sześć na dwanaście i pięćset dwanaście na dwanaście. Czy bym brał sto dwadzieścia osiem? Na inaczej. Jeżeli dużo robią Państwo zdjęć, jeżeli dużo kręcą Państwo filmów, a S dwadzieścia pięć raczej nawet, nawet mega tacy ignoranci, którzy mają w dupie kręcenie filmów, w dupie robienie zdjęć, jak zobaczycie, jakie ładne zdjęcia robi Samsung z linii S dwadzieścia pięć, to przypuszczam, że zaczniecie się w to bawić. Nagle jak będziecie gdzieś na jakimś wyjeździe, to nagle te zdjęcia jakoś fajnie wyglądają, nagle fajnie się je robi, no bo nie ma wstydu. I te sto dwadzieścia osiem możecie zrobić tak. Tak możecie to zapełnić szybciutko. <laughs> Także dwieście pięćdziesiąt sześć chyba bym się ku temu bardziej skłaniał, albo poinwestować po prostu w chmury i problem jakby znika, w zależności od tego, jaka będzie różnica oczywiście w cenie, no bo czasami niestety nie zależy to od, oczywiście od producenta, tylko od marży sklepowej. Czasami wyższe wersje gigabajtowe, no sklepy jakby mają analityków, którzy zwęszają okazję i wychodzi na to, że dopłacenie do tych dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów może totalnie mijać się z celem. Jeżeli chodzi o kamery, dwustumegapikselowa przysłona jeden siedem dwadzieścia cztery na wide. I tutaj specyfikacja jest drastycznie, wydawałoby się, gorsza, niemniej jednak no, nie za bardzo, bo to co na papierze, to na papierze, a to jakie zdjęcia robi Edge. Przyszedł klient na klejenie folii i jakby no ja zawsze muszę, muszę, bo się trzęsę, czy mogę zobaczyć, jak możemy zrobić zdjęcie. I powiem Wam szczerze, że to, co zobaczyłem, to za tą cenę szału nie ma. Tutaj to jest naprawdę, może na potrzeby tego kanału ustalmy, że będziemy nazywać, nie wiem, japońskiego cesarza, że kamera w tym przypadku japoński cesarz. Szału nie ma. Także Za tysiąc czterysta złotych więcej, wydaje mi się, że powinniśmy dostać relatywnie tysiąc czterysta chyba pikseli więcej na centymetrze kwadratowym wyświetlacza. No, te zdjęcia nie są jakieś fenomenalne, te zdjęcia nawet nie są bardzo dobre, te zdjęcia są po prostu dobre. Jeżeli ten telefon by kosztował też cztery tysiące złotych, to ryja bym nie otworzył, ale w tym przypadku ja uważam, że S dwadzieścia pięć zwykła sobie zdecydowanie lepiej radzi, jeżeli chodzi o ekspozycję, jeżeli chodzi o balans światła, niżeli S dwadzieścia pięć Edge. Technologicznie jest to super kamera, no bo ona jest spłaszczona, odchudzili i tak dalej, i tak dalej, żeby zmieścił się właśnie w te ryzy milimetrów, czyli w grubości, ale kurde, przy technologii zmniejszania poszedł też, poszła też technologia zmniejszania, ale po prostu jakości wyświetlanego obrazu, bo nie jestem sobie w stanie, jeżeli jeszcze jakby to wyglądało, że ten by miał czterysta szesnaście, a ten pięćset trzynaście, to spoko, ale skoro mamy więcej megapikseli, ja wiem, że to tam gówno znaczy, ale mamy bardziej zaawansowany aparat, większą gęstość pikseli na cal, lepszą rozdzielczość i większy wyświetlacz, no to sorry, ale no, kurwa, change my mind. <laughs> Tak to po prostu wygląda. Jeżeli chodzi o kamery, osiem K trzydzieści F P S na osiem K dwadzieścia cztery, czyli filmowe, i trzydzieści F P S. dwadzieścia cztery i trzydzieści może Wam się przydać wtedy, kiedy macie lampy, na przykład halogenówki, i one robią taki efekt migania. To na dwudziestu czterech czasami nie ma tego migania, na trzydziestu może ono się pokazać. Bądź na odwrót, w zależności czy jesteście w U S A, czy jesteście w Europie, to jest duże znaczenie. cztery K trzydzieści, sześćdziesiąt F P S, tutaj nagrywam dodatkowo sto dwadzieścia F P S, Full H D trzydzieści, sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, dwieście czterdzieści i tutaj identycznie tak samo. Tutaj nagrywa w dziesięciobitowym H D R-ze. Nie wiem, czy tutaj też przypadkiem nie nagrywa, po prostu nie dopisali. Tak mi się wydaje, że w dziesięciobitowym H D R-ze może nagrywać. Coś takiego kojarzę z ulotki reklamowej. Niemniej jednak poprawcie mnie, jeżeli tak nie jest. Kamerka do selfie delikatnie lepsza, bo cztery K trzydzieści i sześćdziesiąt F P S, tak jak w tym przypadku, ale Full H D kręci nam sześćdziesiąt F P S, a tutaj kręciła tylko w trzydziestu. Czy to jest jakiś znaczący jakby poprawa odbioru? No nie, bo różnica między Full H D a cztery K jest potężna, jeżeli chodzi o szczegółowość obrazu, o szczegółowość brody, włosów, por na skórze, jakby wszystkiego dookoła. Także nie wiem, kto chciałby w dzisiejszych czasach wracać do Full H D. Mówi to osoba, która właśnie nagrywa z MacBooka w Full H D. Ale jeżeli miałbym możliwość, no to nie przełączałbym na Full H D w momencie, kiedy mój MacBook kręciłby w cztery K. Tutaj Państwa zapewniam. No i dobra, lecimy sobie dalej. Jeżeli chodzi o bateryjkę, za kwotę tysiąc czterysta złotych więcej dostajemy Mniejszą baterię. No niestety tak to wygląda. Technologia litowo-jonowa. A czy baterie litowo-jonowe są dla Państwa, to możecie zobaczyć o tym materiał na tym kanale. Tam w sposób, wydaje mi się, dosyć długi opowiadam, dla kogo jest to bateria, dla kogo to nie jest bateria, także zachęcam do materiału. Ładowanie po drucie dwadzieścia pięć watów i w jednym, i w drugim przypadku. Pragnę podkreślić, że S dwadzieścia pięć Plus i Ultraski mają już znacząco więcej. Tutaj jeszcze jest zaimplementowane dwadzieścia pięć watów. Czyli za kwotę tysiąc czterysta złotych więcej dostajemy sto miliamperogodzin mniej i dostajemy identyczne ładowanie, co wydaje mi się totalnym absurdem, no bo nie potrafię sobie wyobrazić sytuacji, w której ktoś dysponuje budżetem, nie w kredycie, tylko dysponuje budżetem pięć tysięcy czterysta złotych i idzie po Edge'a, gdzie możemy kupić Ultrasa, możemy kupić Plusa, jakby nie, nie, to się nie zazębia, nie zgrywa i jest dziwne. Ładowanie bezprzewodowe piętnastowatowe. Tutaj również piętnastowatówka, z czego ma jeszcze ładowanie zwrotne cztery i pół wata. To ono się przydaje. Jeżeli potrzebujecie podładować żonie, mężowi bądź dziecku telefon, no to tym ładowaniem zwrotnym jak najbardziej możecie kogoś podratować. Ja niejednokrotnie z tego korzystałem, tylko zawsze żona mnie doładowywała i naprawdę działa to bardzo, bardzo fajnie. Doładowaliśmy Flipa czwórkę za pomocą Flipa, Flipa trójki. Tak to wyglądało. Także fajnie, że jest. Czy będziecie używać? Ja używałem. <laughs> Jeżeli chodzi o wyświetlacz w trybie automatycznym tysiąc czterysta szesnaście nitów na tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt pięć nitów. Zaokrąglimy tysiąc czterysta na tysiąc czterysta szesnaście. Czy zauważymy różnicę? Nie, nie zauważymy różnicy żadnej. Czy tysiąc czterysta nitów jest mało? Jest relatywnie fajnie, jest naprawdę bardzo dobrze. Oczywiście wartości w piku tam sięgają wiele wyższych wartości, niemniej jednak wartości w piku nigdy nie wyświetlają na całej powierzchni wyświetlacza. Jest to tylko na niektórych elementach w momencie wyświetlania H D R-u, co musicie wziąć mocno pod uwagę. Tryb automatyczny tysiąc czterysta nitów, naprawdę bardzo fajna opcja. Jeżeli chodzi o żywotność baterii, niby dwanaście godzin zero sześć na aktywnym użytkowaniu, a tutaj trzynaście godzin zero dziewięć, także no, czy bym w to uwierzył? Najprawdopodobniej może to mieć coś wspólnego z rzeczywistością. Niemniej jednak nie wiemy, jakie to było użytkowanie. Ja gwarantuję, że na moim aktywnym użytkowaniu ten telefon by nie zdołał wytrzymać nawet pięciu godzin. Ja zabijam telefony bardzo szybko w mojej pracy. Także aktywne użytkowanie, to co dla innych jest sufitem, dla innych jest podłogą. Dla niektórych... Ja bym chciał, żeby jakikolwiek telefon wytrzymał mi dwanaście godzin. Ja potrafię w pracy siedzieć po dwanaście godzin i tak z trzy razy sobie, czasami nawet cztery, później wracam do domu, jeszcze podłączam. Także to są wyniki z mocnym przymrużeniem oka, bo dla Państwa mogą być to wyniki takie, że powiecie, o co za gówno, no mi telefon wytrzymuje dwa dni na przykład, bo tak mało użytkujecie, a według Was to jest mocne użytkowanie. No nie, tak po prostu nie jest. Także tak, podsumowując, co dostajemy? S dwadzieścia pięć Edge versus S dwadzieścia pięć, co się opłaca brać? No zdecydowanie S dwadzieścia pięć.
Ale bez dopisku Edge. Z racji tego, że dopłacamy tysiąc czterysta złotych do mniejszej baterii, do żadnych feature'ów, do niczego, co by mogło relatywnie wpłynąć na sens posiadania Edge'a. Jeżeli nie nosicie Państwo etui, jeżeli nie nosicie Państwo szkieł hartowanych, chcecie zabłysnąć w towarzystwie, to kupcie Edge'a, ale to będzie chwilowy efekt, to będzie naprawdę efekt taki, jakbyście powiedzieli, tak jak ja bym teraz do Państwa powiedział, patrzcie, jaki ten dysk S S D jest płaski. Na początku macie takie, o fajnie, jakie płaskie, a później jakby macie to w dupie, no i większość ludzi ma to w dupie. Nie jesteśmy ważni dla innych ludzi tak bardzo, jak myślimy, że jesteśmy, także jeżeli chcesz kupić go tylko dlatego, żeby komuś pokazać, to tysiąc czterysta złotych napisz do mnie, ja Ci powiem, jakie książki możesz kupić, jak możesz zainwestować w rzeczy, które zwrócą się, a nie wydawać w telefon, który jest jakby w liście top gnoju, który nagraliśmy sobie wczoraj albo przedwczoraj. Możecie zobaczyć na kanale, tam również opowiadam, dlaczego to jest zły pomysł. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Do następnego i pozdrawiam. Cześć!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.